Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Hotline Miami 2. Akt pierwszy, scena trzecia, wchodzę. Słucham? Okej, miejsce jest puste. Rozumiem, że jadka rozpocznie się na piętrze pierwszym. Tutaj dwójka. Bierzemy broń. No i cóż, do dzieła. Widzę okna, co może być problemem. Ups. Okej, sprowokowaliśmy przynajmniej jednego. Kolejny idzie do mnie. Fuck! A tak idealny początek. Nie trafiłeś? Ty za to tak. Dobra, nie żyjecie. Bez komentarza. Halo, jestem tutaj. Twój melon rozpada się, twój także. Biorę broń i do dzieła. Trochę farciarsko udało mi się dobiec do okna. Dwójka pada. Kolejny idzie w moim kierunku. Jeszcze ktoś? Jeszcze trochę was zostało. Na szczęście zginął. Weźmy shotguna. Naprawdę muszę uważać na okna. Oni zresztą też. Dobra, ktoś idzie w moim kierunku. Przeładowanie, a właściwie nowa broń. Kolejny fuck! No cóż, jego problem, nie zauważył. Nie do końca wiem, jak wejść do tego pokoju. Czy mogę po prostu siać przez okna? Teoretycznie tak. Jeden oberwał, został gość z nożem.
Jeszcze ktoś? Fuck, okej, ta mapa jest ogromna. Tutaj masakra. Rozumiem, że muszę przebiec przez ten pokój, co nie do końca napawa mnie optymizmem, biorąc pod uwagę, że mam tam gościa z karabinem maszynowym. Fuck! Chryste! Zbierajmy się stąd. Dawaj do środka. Okej, ten pusty. Jakimś cudem się udało. Ja chcę mój nóż. Pytanie brzmi, gdzie rzuciłem mój nóż? Gdzie jest Makosa? Ostatnie, czego chcę, to wejść na wyższe piętro i rozpocząć od jatki z bronią maszynową. Następnie mieć na karku praktycznie wszystko i wszystkich. Ja się pytam, gdzie jest mój nóż? Dobra, nóż przepadł. Weźmy jakąś śmieszną pałkę, rurkę czy cokolwiek to jest. Okej, co dalej? Miałem dziwne wrażenie, że powinienem iść na kolejny poziom, nie widzę wyjścia. Zasadniczo gra informowała mnie, jeżeli miałem wracać do samochodu. Dobra, zbadajmy wyjście. Rozumiem, że ktoś czeka na niższym piętrze. Dobra, zróbmy to. Fuck, wiedziałem, po prostu wiedziałem. To nie był dobry pomysł. Tamci oczywiście nic nie słyszeli. Gdzieś widziałem nóż. Okej, tam jest gość z karabinem. Te pokoje niestety mają okna. Ta broń ma całe potężne dwa naboje. Chryste, przez okno, przez okno.
Wiedziałem, że potrzebuję broń, dzięki której mogę działać cicho. Dobra, sprowokujmy kogoś tutaj. Ukryjmy się za ścianą. Jezu, ten poziom roi się od ludzi. Aha, nie trafiłeś. Sorry. Dobra, mamy shotguna. Jakim cudem? Ja się pytam, jakim cudem trafiłem gościa, wymieniając broń? Nie żebym narzekał. Jeden pada. Kolejny pada. Rozpieprzyliśmy dystrybutor z wodą, tak przy okazji. Ja mam jedną kulę, którą zmarnowałem totalnie. Dobra, weźmy pałkę. Zastanówmy się, co dalej. Najlepszą opcją byłoby w tym momencie przejście do pokoju przede mną. Okej, nie zauważył. Ten pada. Zbliżamy się do pokoju wielkiego szefa na środku, kimkolwiek by on nie był. Nie spieprzyć tego. Tutaj może warto wziąć broń białą. Załatwić sprawę po cichu. Tutaj chyba to samo. Następnie weźmiemy karabin, wejdziemy do biura. Nie, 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 nie! Fuck! Jakim cudem on namierzył mnie zza tego rogu? Jeszcze ktoś?
No dobra, zabawa rozpoczyna się od początku. Ten chyba mnie namierzył. Jezu, ten sam błąd. Dobra, w końcu dłuższy odcinek. Nie do końca jestem z tego faktu zadowolony, biorąc pod uwagę, że byłem praktycznie pod końcem poziomu. Przez okno? Nie, przez okno się nie da. Ginąć wszyscy jak jeden mąż. Tam został jeden. Przejdźmy na drugą stronę. Właśnie o to chodziło. Czy to była dwójka? Zdecydowanie jestem na tak. O ile dobrze pamiętam, gdzieś tutaj został jeszcze jeden. Tam dwójka. Tam dwójka. Nie zginąć, błagam. Okej, ten pada. Teraz na drugą stronę ta sama akcja. Oh yeah. Dobra, czy do biura wchodzimy z bronią palną? Zdecydowanie tak, biorąc pod uwagę, że goryl tego gościa posiada broń. Wchodzimy, robimy przesiew. Wydaje mi się, że on podniósł w pewnym momencie ręce. Sorry. C minus po raz kolejny. Co trzeba zrobić, żeby mieć B? Maska odblokowana Irwin. Co tym razem? Studio tatuażu? Witam, zapraszam, w czym mogę pomóc? Chcę sobie zrobić tatuaż. Jasne, masz na myśli coś konkretnego? Flagę Konfederatów. O tu, na ramieniu. O ile dobrze pamiętam, on miał flagę Konfederatów w swoim mieszkaniu. Tak przynajmniej mi się wydawało na sofie. Okej, jasne, niech spojrzę. Dobra, może być piątek o 14:00? Co? Jak to piątek? Nie można od ręki?
Muszę go mieć dzisiaj, to wyjątkowa okazja. Chcę uczcić pewne święto. Sorry kierowniku, nie nada. Jesteśmy obłożeni. Jaki slang. Serio? Co to ma być? Zakład pracy chronionej? Właśnie straciłeś klienta, durny Rusku. On jest Rosjaninem? Jak sobie kierownik życzy? Witamy w naszym programie kolejnego gościa. Znany z kinowych hitów takich jak Błękit Oceanu, Spokój i W Krainie Drzew. Przed wami Martin Brown. Cześć Martin, jak się masz? Wszystko gra. Ostatni film to dla ciebie coś nowego. Zaskoczyłeś wielu fanów, niektórzy zarzucają ci, że się sprzedałeś. Prawie jak youtuberzy. Co ty na to? Sprzedałem się? A niby dlaczego? No, niektórzy mówią, że Nocne Zwierzę to sztampowy horror. Ja na to patrzę inaczej. Od dawna marzyło mi się coś takiego. Zabijać dzieciaki, dusić je, rozwalać ludziom łby, wydłubywać oczy, słuchać jak wyją, patrzeć jak zdychają. Teraz w końcu mam okazję. Jezu, okej? Nie patrz tak na mnie. Co? Już czaję, to tylko sen, nie? Co masz na myśli? To wszystko to tylko sen, prawda? Chyba nie rozumiem. Dobra, przerwa. Myślisz, że to sen? Więc może pora się obudzić. Jezu, jaki Morfeusz. Kim jesteś? Kim ja jestem? Kto tu z kim przeprowadza wywiad? Ja tu jestem od zadawania pytań. Film, który kręcisz, wiesz jak się kończy? Na końcu jest niespodziewany zwrot akcji. Raczej ci się nie spodoba. Chyba nikomu się nie spodoba. Może lepiej się wycofaj, zanim będzie za późno? Nie, raczej nie. Rzeczywiście lubisz zadawać ludziom ból, prawda? To tylko film. Tylko film? Można tak na to spojrzeć. Co właśnie się stało? Dlaczego mamy śpiwór w wannie? Kim jest dziewczyna? Kim generalnie jest nasz bohater? Kim był gość, którego właśnie przesłuchiwano bądź przeprowadzono z nim wywiad? Nie do końca łapię jak na razie, o co chodzi i co tutaj się dzieje.
No pysznie. Jest i policja. Dziewczyna cię zakapowała. Lepiej z nimi idź, oni cię do niej zaprowadzą. Tego właśnie chcesz, prawda? Stój, nie ruszaj się! Czy my nadal nosimy maskę świni? Jesteś aresztowany, musisz pójść z nami. Zabieramy cię na posterunek. Rozumiesz, co do ciebie mówię? Wiemy, co zrobiłeś, skończysz na krześle. Dziewczyna jest piętro wyżej, właśnie składa zeznania. Błagam, tylko nie rozwałka na posterunku. Niedługo po ciebie przyjdą. Póki co, ja dotrzymam ci towarzystwa. To nie wygląda jak gość, którym graliśmy poprzednio. Spytałbym, dlaczego to zrobiłeś, ale pewnie sam nie wiesz, co nie? Spójrz tylko na siebie, jesteś popierdolony. Masz kompletnie najebane pod deklem. Okej, chciałem to cenzurować, ale wybaczcie, nie mogę. Prawda? Inaczej nie zabijałbyś dzieci przebrane za świniaka, nie? Nie. Odbierzesz? Telefonu? Powtórzę jeszcze raz. Nie ma żadnego telefonu. Nie widzę go tu, ani nie słyszę. Dotarło? To wytwór twojej chorej wyobraźni, czaisz? Jesteś świrem, kompletnym szajbusem. Już niedługo odpowiesz za swoje zbrodnie. Telefon. Nie odbierzesz go? Ech. Po co ja w ogóle z tobą gadam? Wiesz, co trzeba robić. Nawet nie patrzy, w zasadzie prosi, żeby go zabić. Okej, moi drodzy, zabawa rozpoczyna się po raz kolejny. Tym razem będziemy anihilować policjantów. Nie do końca wiem, kim jest ta postać, czy jest to trzecia postać, którą będzie nam dane grać. Przypuszczam, że nie jest to ten, który chciał flagę konfederatów na ramieniu. Niemniej jednak, sytuacja trochę się zakręciła, jak to w Hotline Miami bywa. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło i jak zawsze do usłyszenia następnym razem. Cześć!